Cześć kochani, co tam słychać? Mam nadzieję, że jesteście pełni energii, żeby wykonać dzisiaj ze mną trening Tabaty. Jest on przygotowany przede wszystkim dla moich podopiecznych dietetycznych, ale może go wykonać każdy. Ma on na celu przyspieszenie metabolizmu, podkręcenie prędkości spalania kalorii do maksimum oraz wyrzeźbienia wspaniałych, cudownych, umięśnionych ciał. Ten trening będzie się składał z dwóch serii. Będziemy je powtarzać dwukrotnie. Każda seria ma tylko pięć ćwiczeń podkręcających metabolizm. dwadzieścia sekund ćwiczymy, dziesięć sekund odpoczywamy. Ja będę wszystko mówić, będę to sprawdzać, więc niczym się nie przejmujcie, nie musicie na nic zwracać uwagi. Zakładajcie sportowe buty, sportowy strój i co? Gotowi? Zaczynamy! Oczywiście każdy trening rozpoczynamy rozgrzewką, w tym wypadku nie będzie inaczej. Zaczynamy od marszu, prawa noga, lewa, wysoko kolana na zmianę i maszerujemy. Napięty brzuch, prosta sylwetka, ściągnięte łopatki i maszerujemy. Dość szybkim tempem, na tyle, na ile możesz. Wysoko kolana, równomiernie, ręce też pracują, łokcie do tyłu. I zaraz przejdziemy do step touchu, czyli krok w prawo i w lewo. Gotowa? To zaczynamy. I prawo, lewo, prawo, w lewo. Ręce przód, tył. I tak samo. Duży krok, łopatki ściągnięte, brzuch lekko napięty i działamy. I teraz zmieniamy. Ręce będą szły góra, dół. Łopatki ściągnięte, wysoko ręce, obszerny krok. I dosyć żywym tempem. Nie śpimy. Teraz przejdziemy do pajacyków. Za trzy, dwa, jeden i pajacyki. Powoli, bo to jeszcze nie jest nasza tabata. Ok, i przechodzimy do marszu. Prawa, lewa. I teraz otwieramy i zamykamy klatkę, czyli ręce do tyłu, obszernie, do przodu przytulamy się i maszerujemy.
I przechodzimy do delikatnego truchtu. Delikatnie, spokojnie, ręce pracują. Nie za szybko. Dobra, i przechodzimy powoli do marszu. I znowu prawa, lewa, kolano do góry. I zaraz przejdziemy do skakanki na sucho, czyli trzymamy ręce blisko talii, delikatnie podskakujemy jak piłeczka i ruszamy rękoma. Dobra, i przechodzimy znowu do marszu. Ok, stajemy. Ręce nad kolanami i kolana przód, tył, przód, tył. Troszeczkę rozruszamy stawy kolanowe. Dobra, stajemy. I teraz prawa stopa, kółeczka do środka i z rąk robimy koszyczek. Stopa w drugą stronę, dłonie tak samo. Ok, druga noga. To już prawie koniec rozgrzewki. Zaraz przechodzimy do części głównej. Rozgrzewka miała być taka spokojniejsza, no bo wiadomo, to jest tabata, więc nie ma co się zmęczyć za bardzo na początek. Druga strona. Zostawmy trochę sił na część główną. Dobra. Myślę, że powinniście być już rozgrzani. Stajemy, łyk wody i zaczynamy część główną.
Dobra, naszą pierwszą dwudziestosekundową tabatą będzie pajacyk. Pokazuję dwie wersje, tak jak obiecałam. Wersja normalna dla zaawansowanych, czyli zwykły pajacyk. No i wersja łatwiejsza, jeżeli masz jakąś kontuzję, problemy z kolanami bądź nie masz y, kondycji, to po prostu palce do podłogi na zmianę prawa i lewa noga. Tabatę wykonujemy na maksimum swoich możliwości, więc przygotujcie się powoli i za chwilkę zaczynamy. Dobra, zaczynamy za dziewięć sekund. Słuchajcie, po tej tabacie robimy przerwę dziesięciosekundową, ale nie siadamy, tylko maszerujemy. I za chwilkę, za sekundę i już pajacyk, jak najszybciej. Kolana na zewnątrz. dwadzieścia sekund pracy. Możesz wykonywać łatwiejszą wersję oczywiście. Przerwa, maszeruj, nie siadaj. Tabata pokazuje wersję normalną. Dwa skoki w bok, box, dwa skoki bok, box i wersja łatwiejsza, przeskok, box, przeskok, box, przeskok, box. Robimy na maksa, słuchajcie, i zaczynamy. Dwa skoki, box, dwa skoki, box. Szybko, szybko. Jeszcze pięć sekund. Stop. Z dotknięciem podłogi, wersja normalna. Szeroko nogi, skaczemy szybciutko. Wersja łatwiejsza, po prostu sumo skład, góra, dół, jak najszybciej. Przerwa minęła. Słuchajcie, zaczynamy. Go! Szybko. Nisko pupa, proste plecy, szeroko nogi. Stop! Kolejne następne ćwiczenie to będzie zejście do dołu, ręce do przodu, do deski, dwie sekundy w desce, wracamy do góry. Tu nie ma wersji łatwiejszej, trudniejszej, więc zaczynamy. I już. Do przodu, deska, wytrzymaj chwilkę i wracamy. Wyprostuj się na górze, robisz na tyle, na ile możesz. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to robisz oczywiście wolniej. I krócej możesz zostać w desce. Koniec.
Następna tabata brzuszki na stojąco, czyli łokcie za głową, wyprostowana sylwetka, ściągnięte łokcie i kolano do łokcia. I tutaj tak samo. Jest jedna wersja dla wszystkich. Szybko robimy, kochani, zaczynamy. Jak najszybciej. Skręcasz się do boku, nie do przodu, więc nie idziesz w ten sposób do kolana, tylko starasz się jak najbardziej iść pionowo do boku. I szybciutko. Kolana wysoko do góry. Stop. Kochani, pierwsza tabata już za nami. Teraz powtórzymy całą serię jeszcze raz, tak samo, więc już nie pokazuję ćwiczeń łatwiejszych i trudniejszych. Każdy robi na maksa. Zaczynamy od pajacyków. Gotowi? Start. Jak najszybciej. Kolana na zewnątrz. Staraj się nie wyskakiwać do góry, tylko jak najbliżej podłoża i skakać po prostu. Jak najszybciej. Ok, dziesięć sekund przerwy, maszerujemy. Zaczynamy skok do boku i boks. Skok, boks. Prostuj rękę. Szybciutko. Przerwa. Teraz start. Pamiętaj, żeby kolana były nad stopami. Jeżeli potrzebujesz mniejszy rozkrok, to zrób mniejszy. Jeżeli większy, to większy. Zależy, jak jesteś rozciągnięty. Stop, przerwa. Schodzimy do dołu teraz, do deseczki. Postaram się robić jak najszybciej, ale zostań jednak chociaż chwilę w tej desce. I w górze spinasz pośladki.
Tutaj pracuje bardzo ładnie brzuch, plecy. Ok, jeszcze jedna w bonusie i przerwa. Brzuszki na stojąco. Go. I za chwilkę już koniec pierwszej serii. Potem będzie trzydzieści sekund odpoczynku i zaczynamy drugą serię. Więc już połowa za Wami. No i przerwa, trzydzieści sekund. Dobra, kochani, zaczynamy drugą tabatę. Pierwsze ćwiczenie dla zaawansowanych, kolano góra w podskokach, kick. I dla początkujących to będzie po prostu bez podskoków. Kolano, kick. I zaczynamy. Oczywiście na maksa. Staraj się być wyprostowana. No i też w miarę szybko. A nawet najszybciej, <laughs> jak tylko możesz. Stop, przerwa. Druga tabata bardzo łatwa. Słuchajcie, raz, dwa, trzy i kolano do góry, czyli przeskakujemy do boku. To jest dla zaawansowanych i dla początkujących przeskok, kolano, przeskok, kolano. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, kolano. Raz, dwa, trzy, kolano. Raz, dwa, trzy, kolano. Raz, dwa, trzy. No i biegniemy. W prawo i w lewo. Koniec, przerwa.
Kochani, teraz ta sama wersja dla początkujących, dla zaawansowanych. Każdy robi w swoim tempie maksymalnym. Stoimy na początek tylko na jedną stronę, prawą nogę. Stoimy, noga ugięta, ręce do przodu i kolano do rąk w tempie maksymalnym. Zaczynamy! Tak samo, prosta sylwetka, ściągnięte łopatki, napięty brzuch i jak najszybciej możesz. Noga, na której stoisz, ugięta. I przerwa. No i teraz to samo ćwiczenie, po prostu na drugiej nodze i tak samo maksymalnie, jak szybko możesz. Więc dwie sekundki i zaczynamy. Go! No i przed nami jeszcze ostatnie ćwiczenie, bardzo łatwe, będzie na brzuch. Później powtarzamy całą serię od początku i rozciąganie. Przerwa. Dobra, no i już ostatnie ćwiczenie, również na brzuch, po skosie je robimy, czyli lewe kolano do prawego łokcia. Staraj się schodzić bardziej nogi do góry niż głową. Zaczynamy, tempo maksymalne. Go! Jeszcze pięć sekund. Potem dziesięć sekund odpoczynku i lecimy od początku. Przerwa. Ok, słuchajcie, już ostatnia powtórka tej serii, czyli mam nadzieję, że pamiętacie. To było kolano do góry w podskoku i wykop. I potem już będzie tylko rozciąganie, więc zaczynamy. Kolano, kop, kolano, kop. Staraj się mocno kopać, żeby wyprostować tą nogę i tak samo jak skaczesz, to żeby to kolano szło dosyć wysoko, tak żeby to nie wyglądało, że po prostu sobie tam tańczysz kankana czy jakąś zorbę. Koniec, przerwa.
Zaczynamy teraz bieg do boku z kolanem. Start. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Troszeczkę tak, żeby to kolano zawisło w górze, żeby też popracowało mięśnie brzucha. I lecimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Przerwa. Kolano do dłoni na jednej nodze. Zaczynamy. Myśl sobie, że cały trening jest już prawie za tobą. Jeszcze rozciąganie i metabolizm będzie po prostu podkręcony na maksa przez następne wiele godzin. Wysoko kolano, dynamicznie. Przerwa. Kolano, zaczynamy. Oddychaj cały czas, nie zapominaj o oddychaniu. pięć sekund. Ok, przerwa. Ćwiczenie kolano do łokcia po skosie. Czyli w sumie możecie zauważyć, że jest to tabata, do której tak naprawdę nawet nie jest potrzebna mata, bo wszystkie ćwiczenia są na stojąco i pracują wszystkie partie mięśni. Dobra, stop, przerwa dziesięć sekund, łyk wody i zaczynamy rozciąganie. Kochani, przed nami ostatnia część treningu, czyli rozciąganie, część relaksująca. Stań sobie na szerokość bioder, delikatnie ugnij kolana, wyciągnij się do góry, prawa ręka, lewa i na zmianę powyciągaj boki, porozciągaj, odpręż się, wyrównaj oddech.
Mhm. Dobra. I teraz na bok. Rozciągamy talię. Pamiętaj, żeby nie wysuwać bioder do boku, bo będziesz pewnie chciała, chciał niżej zejść. Nie, trzymamy po prostu w jednej linii ze stopami, na tyle, na ile możesz. Ręka prosta po skosie przed siebie, prosty kręgosłup, głowa przedłużeniem kręgosłupa, dołącz drugą rękę, przejdź do przodu, biodra mocno do tyłu, prosty kręgosłup i zrelaksuj się do dołu. Możesz się pobujać. Na tyle, na ile możesz, staraj się mieć proste kolana, proste nogi, luźna głowa. Cześć. I powoli, kręg po kręgu do góry. Powolutku rolujemy ciało. Krążenia dwa razy, trzy mogą być. Barki do dołu, ściągnij łopatki. I jeszcze raz do góry. Powyciągaj się, prawa ręka, lewa ręka. Tak naprawdę rozciąganie jest bardzo ważne, nie powinno się go omijać, jest też bardzo relaksujące. Ja bardzo kocham się rozciągać, więc nie wiem, czemu tyle osób po prostu omija tą część treningu. Na drugą stronę. Ok, do boku, do przodu i luźno skłon. Dobra. Teraz troszeczkę zwiększcie rozkrok i pogłębcie skłon na tyle, na ile możecie. Do prawej nogi, do lewej nogi. Widzicie, jakiego mam pomocnika? Ok, na środek, bliżej nogi, na szerokość bioder i powoli znowu rolujemy do góry. Na końcu głowa, barki w dół, ściągnijcie łopatki. Teraz noga do góry, przytrzymajcie przez parę sekund, prosta sylwetka. Ok. I łapiecie za stopę, przyciągacie stopę do pośladka. Prosta sylwetka, nie, nie wypinajcie bioder do przodu ani do tyłu. Równo ciężar ciała rozłożyć równomiernie. Kolana razem. Puszczamy. Tak samo druga. Najpierw do siebie. Mhm. I do tyłu. Jeżeli ciężko Ci złapać równowagę, to możesz wyciągnąć rękę do boku, to Ci pomoże. Kolana razem.
Dobra, puszczamy. Teraz jedna noga opiera się o drugą na udzie, nad kolanem i delikatnie przysiad. Możecie sobie tutaj pomóc ręką i kolano troszeczkę do dołu. Rozciągamy pośladek. Proste plecy. Mhm, dobra, i druga noga. <laughs> Szale też też się porozciągać. Tak samo. Możecie przytrzymać sobie tutaj, pomóc sobie na stopie. I tak samo nie przechylamy się. O, to nawet byłoby trudniejsze, <laughs> ale wtedy nie ma rozciągania. Proste plecy, to jest bardzo ważne. Ćwiczymy też równowagę. Ok. Wstajemy. I na koniec trzy głębokie wdechy. I luźno wydech. Drugi raz. I trzeci, troszeczkę szybciej. I wydech mocny. Uff. Brawo dla Was! Zrobiliśmy razem tabatę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś uwagi, to czekam na komentarze pod filmikiem. Dzięki wielkie i do zobaczenia niebawem, mam nadzieję. Jesteście super, daliście raz, radę. Mm. Bye!